Cześć widzowie, witajcie w ramach nowej serii Listopad z flashówkami. Dziś absolutna legenda flashówek Miecze i Sandały 2. No kto by nie kojarzył tej legendarnej flashówki? Oj, coś się porobiło. Chyba Flashpoint coś napierdziela. Wiadomo. Nowy gladiator. Jakby się tu... Właśnie. Różne fryzury, zarost, o. Dosyć podobny do mnie, chociaż... Dobra, bardziej taki. Wiemy. Bo Ursus znaczy z łaciny niedźwiedź. No tak sobie pójdziemy. Co tu by... Tak, dosyć zrównoważona chociaż siła, dobra, atak. Nie, mam nadzieję, że będzie dobrze. Właśnie. Zniewolony. Skończyły się dni niewolnika. No i wiadomo, jakiegoś więźnia starego trzeba będzie po prostu zlikwidować. 2,5 tysiąca złota na start. Co tu by sobie zainwestować? Dobra. Może atak, defensywa, siła. Niech będzie wytrzymałość. No, chyba każdy zna tą grę. No kto, jak nie znasz tej gry, to nawet się nie nazywaj znawcą flashówek, jak tej gry nie znasz, człowieku. Ej, co by tu sobie za pancerz kupić? Dobra, trochę się opancerzymy tutaj. Okej. Na arenę pojedynek. Ten pan, jakie statystyki? Pancerz. Kurde, nie, to nie, to z takim to ja nie będę walczyć, bo ma pancerz lepszy ode mnie. Z tym to może mogę mieć szansę. O, dziewiątkę! Dobra. I myk, 1000 złota. Trzeci poziom. O! Teraz to sobie można już trochę zabawiać. Jakiś hełm może sobie kupię. Hełm. Ale nie, mieczyki to nie. Siekierka, 2200 złota. A! Jak się wścieknął.
Ten patriot sobie potańczę. Wszystko, czy się wszystko... Tak, wszystko się dobrze, dobrze się... Przepraszam, widzowie. A, bąka puściłem. Chłopie, bo mi zanudzasz. Zanudzasz widownię. Teraz jeszcze piernął. O, 700 złota. Okej, kolejny pan, ile ty masz pancerza? No więcej pancerza, no to nie, to nie, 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 nie. Ja tu nie będę pieniążków tracił. Salto z nożykiem. O! Się rozpadało nawet. Już na tę grę jest dziesiątki taktyk. Chociażby, że właśnie napierdzielanie właśnie w charyzmę, po czym zakrzykiwanie przeciwników na amen. Myk, 600 złota. Poziom w górę, dobra. Żyćko, defensywa, siła i może wytrzymałość. Już jest turniej, o to trzeba będzie się... Kurczę, nie wiem. Czy do kowala lepiej? Do kowala lepiej. Dobra. Jeszcze złota. O kurczę, no nie stać mnie, ja cię, nie stać mnie. A się wkurzył. I jeszcze raz się wkurzył tu. Do kościoła. A, zapomniałem, że to jest... Że we wersji flashowej to nie można całego przejść. Dobra, turniej. Ma słabszy pancerz, ale to więcej żyćka. O kurde, on ma proce. 16? Nie, nie, nieźle go bije. Ale mnie bije jeszcze lepiej. Padniesz w końcu? Myk. Po łeb. No kurde. Się znalazł, kurde, Smurf z tym. Z procem. Kurde, będzie mnie tu strzelał. Chodź tu. Nie uciekniesz. Machsz tu. O, już siekierkę wyjął. To jest w końcu Miecze i Sandały czy lekcja fizyki? Dobra.
A kurde. Bardzo wyrównany pojedynek. Tylko jeden atak. Frost brudny padł. Dobra, to jest tak, dobra. Rzeźko na pewno. Siła, atak, niech będzie zręczność. Jan Rzeźnik. Ja pierdzielę, Jan Rzeźnik. To się nazywa. Nazwać swojego syna Jan Rzeźnik. Ała. Się prześpię z tym. A. Flaszkę sobie wyciągnął. 22, okej. Dużo bije. Kurde, krytyczny mnie. Powalczymy sobie. 8 HP od hałasu dostał. Au! I przywalił. Dobra. Po perturbacjach Jan Rzeźnik padł. No i co, widzowie, to chyba będzie na tyle. To nie jest pełna wersja, więc może sobie kiedyś kupię pełną wersję, może kiedyś nagram, ale to dopiero kiedyś. Tak czy siak dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Piszcie swoje inne propozycje na flaszówki i do usłyszenia. Cześć.